Siema, w tym poradniku pokażę Wam, jak wgrać mod OptiFine 1.4.5 do Minecrafta. No. Link będzie w opisie do tej strony. Bierzemy na dół i bierzemy to. Ok, czekamy 5 sekund i naklikamy na to. Ok, odpalamy to. Teraz włączamy start, uruchom, procent appdata, procent, Minecraft, bin, Minecraft, otwórz za pomocą Enhance WinRAR i teraz wszystkie pliki stąd przenosimy tu. Ok. Mam nadzieję, że ten poradnik pomógł. Cześć, liczę suby i łapki.